Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj bawimy się w fryzjera. E, Cypek e, będzie golony na jeżyka. E, także zobaczymy, jak tam moje zdolności manualne. E, mocno nas popaliło na turnieju w Kamiennej Górze, także chodzimy wyrozbierani po domu. Niestety gdzieś tam za mocno złapało i na twarzy, i na rękach. Cierpimy <laughs> niemiłosiernie. A dzisiaj, żeby było ten jeden temat zamknięty, golimy Cypka, <laughs> zapraszam. Mam nadzieję, że e, mamie zrobimy niespodziankę, bo mama nic nie wie o tym, co my tutaj dzisiaj wyrabiamy. Jakie kłaki ty masz, chłopie.
No, on ma gęste włosy.
Ale ty masz włosy gęste.
Jezus, teraz wyglądać. Powiem ci, że masz te.
No, pokaż. <laughs> O, ale masz te włosy, kurwa. Pokaż. Będziemy musieli chyba teraz wszystko dobrze cię wykąpać. Wiesz co, te, te, otrzep tutaj te spodenki. Czekaj, ja cię tu odczepię. Będziemy zaraz sprzątać.
Może najpierw się umyję.
No najpierw się umyj.
No teraz na treningach będzie zdziwię.
Okej. Więc niesamowita pożoga. Wszystko do czyszczenia. Uruchamiamy właśnie nasz odkurzacz wodny. Zaraz będziemy czyścić. Cypek się kąpie. I będzie soldier. Pokażę się jak, jak wyszło nasze strzyżenie. Mam nadzieję, że mama nie dostanie zawału. <laughs> Cypek, pokaż jak to wyszło. A, jak wojskowy normalnie. Re- rekrut do wojska albo do policji, nie?
<laughs>
No, jest nieźle. Akurat nad morze. A za dwa tygodnie i tak będziesz miał długaśne. Co? Ciekawe, co mama nam powie. No, wyrzuci nas z domu, myślisz?
Ja nie wiem.
Zobaczymy, nie? No, także <laughs> fajnie. Fajnie, że wyszło, a powiem ci, męka pańska. Bardzo gęste ta, ta cała kosiara jest cała gorąca. Masakra. Fajnie, że już przemyłeś, także kudłate masz wszystko. Fajnie. No i to na tyle.